Dzień dobry, witam w kolejnym nagraniu. Jakiś czas przygotowałam sobie materiał, którym chcę się podzielić na temat lęku, dlaczego tak bardzo się boimy. Natomiast teraz znalazłam przestrzeń na to, żeby przyjść i porozmawiać. Lęk jest, słuchajcie, naturalną reakcją. I kiedy towarzyszy nam odrobina niepewności, to ona może być pomocna, bo ona ostrzega o jakimś zagrożeniu, zwraca uwagę na istotne kwestie. Wtedy to jest bardzo pomocne. Potrzebujemy każdej emocji. Natomiast wielu z nas odczuwa bezustanny niepokój, lęk i to nie jest naturalne wtedy, to nie jest pomocne, to nie jest adaptacyjne. I ten lęk może przyjmować różne formy, takie jakie też obserwuję wśród klientów. Może mieć formę obsesyjnych myśli, może mieć formę lęku o zdrowie, lęku o relacje, o bliżej nieokreślone zagrożenie, o bezdomność, o przejmowanie się opinią innych ludzi. Może być pod postacią kompulsywnych zachowań, katastroficznych wizji, bądź ogólnie takiego poczucia niepokoju i zagrożenia. Wtedy to jest naprawdę bardzo trudne być w takim stanie w codzienności, która wymaga od nas obecności, dowożenia pewnych rzeczy, bycia w relacjach. To jest wtedy trudne. No i to, co z tym zrobić, będę też mówić o tym w dalszej części nagrania, ale wsłuchać się w to. Może właśnie z pomocą specjalisty, terapeuty, poszukać takiej osoby. Jeżeli ten niepokój nie mija, to bardzo polecam terapię. Objawy lęku często są źródłem w czymś, czego możesz sobie nawet nie zdawać sprawy, nie połączyć nawet tego, bo są to obszary nierozpoznane przez ciebie i dopiero druga osoba może zwrócić ci na nie uwagę i u każdego z nas mogą to być zupełnie inne rzeczy, które są powodem właśnie tego lęku. Czego skutkiem może być lęk? Lęk może być skutkiem traumy. Możemy czuć się wtedy non-stop właśnie w tym niepokoju, nie czuć poczucia bezpieczeństwa, non-stop być w nadwrażliwości i w tej nadmiernej czujności. Może być powiązany z relacjami, gdzie masz wrażenie na przykład, że non-stop jesteś oceniana gorzej albo czujesz się gorzej, no to tam ukryty jest na przykład lęk przed odrzuceniem. Możesz bać się egzaminów, rozmów o pracę i innych rozmów. To tutaj może być lęk przed na przykład tak, czy jest się wystarczającym. I też może być kombinacja, słuchajcie, tego wszystkiego. Dlatego warto się przyglądać temu na terapiach, na konsultacjach terapeutycznych, tak? No i zobacz właśnie na podstawie nawet tego, co mówię, czy dostrzegasz, że to nie sam lęk jest tutaj zagwozdką, tylko on jest wierzchołkiem góry lodowej i chodzi o to, co jest pod powierzchnią wody, co tam się kryje. Chodzi o zrozumienie go, o przyjrzenie się. Wczesnodziecięce, silne, stresujące doświadczenia, zwłaszcza emocja lęku, czy bezradności, bezsilności, odrzucenia, nie będzie Tobie pozwalać doświadczać bieżącej sytuacji, w której jesteś jako osoba dorosła, jako nastolatek. Nie pozwoli to Tobie po prostu. I co będzie tego symptomami? Symptomami tego będą fobie, będą lęki, będą omamy czy psychoza. Badania nad depresją i lękiem wykazały, że najpoważniejszym czynnikiem właśnie zaburzeń lękowych są przeżycia z dzieciństwa. Tam jest źródełko, które się rozpoczyna. Jeśli boisz się na przykład odrzucenia, no to prawdopodobnie byłaś odrzucana. Byłeś odrzucony. I przyczyną tego lęku najczęściej jest właśnie ta bezsilność i bezradność dziecięca. No bo co dziecko może zrobić, kiedy czuje odrzucenie od rodziców? Niewiele. Może się zaadaptować do tego. Jeżeli nie doświadczyłeś w dzieciństwie, we wczesnym dzieciństwie poczucia emocjonalnego bezpieczeństwa, to możesz odnosić wrażenie, że jeśli stanie się coś złego, to nikt cię nie ochroni, nikt ci nie pomoże. I to już otwiera drzwi do ciągłego poczucia niepokoju, początku lęku, aż po lęk i pójście wyżej na spektrum tej emocji. Kiedy nasz umysł obsesyjnie się czymś zamartwia, wydaje nam się, że wtedy to jest lepsze, bo panujemy na przykład nad sytuacją, mamy kontrolę i bronimy się wtedy przed na przykład przerażającą niepewnością.
Natomiast to nie jest adaptacyjne zachowanie, to też wynika z przetrwania. Jednym z kluczy do złagodzenia lęków jest jego akceptacja i akceptacja źródełka, przyczyny tej dziewczynki, tego chłopczyka w środku ciebie, który potrzebuje zasobów z twojego dorosłego i z twojego wewnętrznego rodzica, a wcześniej tych zasobów to dziecko nie dostrzegało, nie widziało ani w dorosłych w dzieciństwie, ani w tobie, bo ich nie było. Stąd ważne jest przyjrzenie się zasobom, kompetencjom, umiejętnościom, co ty potrzebujesz, żeby tej na przykład dziecięcej części przerażonej pomóc i pokazać, że nie trzeba mieć nad wszystkim kontroli albo starać się ją mieć. I nadal można być w tym poczuciu bezpieczeństwa, a nie ciągłego lęku. Ta próba zapanowania nad strachem przed nieznanym, nadmierną kontrolą, ona może oczywiście się do pewnego momentu sprawdzać, ale na dłuższą metę to nie działa. Klienci pokazują to bez regulacji, bez uzupełniania naszego dorosłego w zasoby umiejętności kojenia, uspokajania, zwalniania. To nie zadziała. Czasami czujemy się na przykład niespokojni, bo takie uczucie wydaje nam się najbezpieczniejsze, więc nawet nie wiedząc, że to robimy, wchodzimy w to, żeby czuć się bezpiecznie, nawet jeżeli to wyczerpuje i drenuje, i nawet jeżeli ten mechanizm wydaje nam się, robimy to oczywiście nieświadomie, pomocny nie jest. On nas wykańcza, a nie daje energii. Kiedy pocą się tobie dłonie, ciało drży, masz suchość w gardle, która jest oznaką już wejścia w tryb przetrwania, masz gonitwę myśli, kłopoty z koncentracją, z zaśnięciem, jedzeniem, rozmową, to często, słuchajcie, to właśnie jest objaw lęku, niepokoju. Jeżeli nauczono Ciebie tłumić Twoje emocje, uczucia, rodzice nie zwracali na Ciebie uwagi w tych stanach emocjonalnych, nie zwracali uwagi na Twoje cierpienie, To może podświadomie uważasz, że nie powinieneś okazywać tych emocji i je tłumisz. A stłumiona emocja uderzy jeszcze silniej jak fala. Ona się nie łamie tak jak fala, tylko rośnie, rośnie, rośnie i wtedy mamy już falę typu tsunami. Bardzo trudna, gdzie nawet tak dochodzi do wzywania pogotowia. Za każdym razem, gdy będziesz odpychać od siebie prawdziwe uczucia lęku, niepokoju, czy inne w ogóle uczucia będziesz odpychać, wstydu, który często stoi za lękiem, to natychmiast też zastąpi je lęk, jeżeli jakąś emocję tłumisz, złości, smutku, bo wysyłasz sygnał, że czegoś nie wolno. Pojawi się lęk, który będzie chronił. No i możesz mi powiedzieć, no Daria, ale ja dużo czuję, ja nie tłumię. Ja dużo czuję. No tak, ale uporczywe myśli i stres są na przykład metodą na niedopuszczenie do siebie czegoś bolesnego i możesz dużo czuć, ale tak naprawdę w formie blokowania, albo możesz przemyśliwać emocje, zamieniać, mylić myśli z emocjami, emocje z myślami. To jest też bardzo powszechna technika radzenia sobie z tym, że ktoś kiedyś nam nie pokazał, jak można bezpiecznie coś odczuwać. I my z chęcią byśmy przebiegali takie trudne momenty, trudne stany, nie pozwalając sobie na zatrzymanie się, na poczucie, na bycie w tym. I oczywiście nie robimy tego celowo. Lęk też może być mechanizmem, który uniemożliwia doświadczanie głębszych i trudniejszych właśnie uczuć, wspomnień wczesnodziecięcych, w których jest źródło tego niepokoju, lęku. No i tam warto też pochylić się nad tymi częściami, pochylić się z naszą wewnętrzną rodziną, zobaczyć, jaki jest nasz dorosły, jaki jest nasz rodzic opiekuńczy i normatywny, jakie jest nasze dziecko wolne, dziecko zbuntowane, dziecko uległe, czego te dzieci potrzebują, czego ta rodzina potrzebuje. Z naszego wewnętrznego obserwatora.
Kiedy w dzieciństwie ciebie nie kojono, możesz mieć problem z panowaniem nad emocjami w dorosłości, bo nie wiesz, co to znaczy dostrajanie się kogoś do ciebie, widzenie ciebie w tych emocjach. Nawet jeżeli czujesz coś trudnego, to danie tobie przestrzeni na ciebie takiego, na twoje też tak i na twoje nie w bezpiecznym obszarze i pozostanie dalej w relacji, że czucie tego i tamtego i siamtego nie oznacza zakończenia relacji albo chwilowego zerwania, tylko dalej bycie w poczuciu ja okej i ty okej. Najzdrowsza pozycja życiowa, jedna z czterech, tak? Możliwe też, że na przykład rodzice bardzo starali wychodzić się naprzeciw naszym potrzebom. Powiedziałabym w taki sposób nadopiekuńczy, czyli za bardzo starali się, przez co na przykład nie nauczyliśmy się wytrzymałości, wyczekania do gratyfikacji. Porzucamy na przykład coś w trakcie. Ta nadopiekuńczość to bycie za bardzo, staranie się za bardzo. Drodzy rodzice, drodzy inni dorośli, nie przynosi dobrych efektów. Dzieci potrzebują równowagi, my też potrzebowaliśmy jako dzieci równowagi między zaspokojeniem potrzeb a przeżywaniem lekkiej frustracji spowodowanej tym, że nie można mieć wszystkiego, na co wskaże się palcem, na zawołanie i tak, bo tego potrzebuje dziecko. I ja jak obserwuję czasami niektórych rodziców, czy na placach zabaw, że dziecko coś chce i ten rodzic staje na uszach, żeby to dowieść do tego, tak, temu dziecku, bo ono w tym momencie przechodzi frustrację, zaczyna płakać i rodzic nie jest w stanie sam siebie wyregulować, swoich emocji i tym samym emocji dziecka i robi przeróżne, przedziwne, często niezdrowe rzeczy. Ważną częścią terapii, kiedy pracujemy z niepokojem, jest nauka wyciszania, regulowania, samokojenia, kojenia, tolerowania nieprzyjemnych emocji, panowania nad uczuciami. To ile razy przez lata, kiedy pracuję, widziałam osoby, gdzie uciekłyby z chęcią i próba zatrzymania ich, wyhamowania wymaga chwilki, bo w środku ktoś nie wie, że tak można nawet.
Nie? To bardzo ważne, a my sami tego często nie potrafimy, bo nasz dorosły nie ma takiego w ogóle zasobu ani takiej umiejętności. I niezależnie od tego, czy źródłem lęku jest rodzina, czy przyjaciele, czy społeczeństwo, lęk jest znakiem, że gdzieś w środku ciebie ta maleńka dziewczynka, ten maleńki chłopiec jest w jakiejś niekomfortowej sytuacji. Czuje się niekomfortowo w świecie wewnętrznym i zewnętrznym również. I potrzebuje Twojej uwagi. Oddaj mu tę sprawiedliwość. Oddaj jej tę sprawiedliwość, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Często też przyczyną wzmożonego lęku jest brak zasad, brak granic w domu dla dziecka, dla nas dzieci. Co oczywiście powoduje też w nas niepokoje, lęki. To rozbudzi. No bo dziecko, które podchodzi i widzi, że tam nie ma tej granicy już, która przed chwilą była, nie wie, na czym polegać. Nastolatek nie wie, na czym polegać. Potrzebują tego dzieci, nastolatkowie, my też dorośli, żeby móc się czuć bezpiecznie w tej relacji. Przykłady braku granic, które sobie wypisałam a propos, które mogą powodować wzmożony niepokój, nieustanny niepokój, lęk. Narcystyczne zrzucanie na dzieci odpowiedzialności za uczucia rodziców, wygórowane oczekiwania, nadmierne oczekiwania, przemoc wszelka, brak zasad, nieumiejętność odnawiania i tak naprawdę stawiania też znowu wymagań, ale też oddawanie zbyt dużej władzy dziecku. Jest to toksyczne, często się to dzieje. Pytanie o coś dziecko, gdzie to dorosły tak naprawdę powinien podjąć decyzję. Brak odrębności, nadopiekuńczość. To są przykłady też braku granic, które powodują między innymi wzmożony lęk. Pomagają nam różne rzeczy, słuchajcie, w tej pracy, bo każdy z nas jest inny, każdy ma inną wewnętrzną rodzinę, każdy ma inne skrypty, programy, schematy, zakazy, nakazy, przyzwolenia.
I to nas różni, dlatego każdemu z nas pomogą różne rzeczy. Nie ma jednego dobrego rozwiązania. Skupienie się też na jednym rozwiązaniu nie jest dobre, bo przegapimy na przykład, jeżeli chodzi o terapię, jednym z najważniejszych aspektów, jaki jest relacja z terapeutą, co powtarzam niejednokrotnie w nagraniach. To relacja jest przede wszystkim bardzo ważna, narzędzia, tak, jak najbardziej, ale to relacja. W terapii nie ma szybkich i magicznych rozwiązań. To jest proces i ważna jest też ta droga. Początek w ogóle procesu terapeutycznego, słuchajcie, przypomina przeplatankę bardzo dużej ilości trudnych dni, przeplatanych pojedynczymi dobrymi momentami bądź dniami. Potem odwraca się powolutku ta tendencja. Natomiast zmiana często dzieje się w sposób, poprawa postępuje często w sposób niezauważalny, od środka, łagodnie, kiedy zauważamy coraz więcej dobrych momentów, lekkich momentów, tych trudnych jest mniej. Co można robić doraźnie? Znaleźć oparcie wśród przyjaciół czy bliskich, oddech, ćwiczenia oddechowe, refleksje, zatrzymywanie się w danym momencie, ruch, rozmowy, pisanie. To są doraźne, natomiast praca na głębszych poziomach ze skryptami, które bronią się niesamowicie przed tym, żeby ich nie zmieniać, ale żeby je wzmacniać, jest niesamowita. Kto jest w terapii, kto był w terapii, wie, jak to wygląda i jakie to jest trudne. I kilka jeszcze takich ogłoszeń. W październiku, pierwszy weekend, będę organizować warsztaty, kolejną edycję, czwartą już. Na tych warsztatach robimy piękne eksperymenty, pracujemy z emocjami, odkrywamy Ciebie, odkrywasz siebie przez pryzmat transakcji, jakie prowadzisz w grupie, na tej mikroskali, ale też na makro, na podstawie funkcjonowania Twoich stanów ja, gier psychologicznych. Odkrywamy to. Jeżeli masz ochotę, zapraszam Cię serdecznie. Wszelkie szczegóły będą w linku na dole. Mam też zamiar zorganizować, na prośbę tak naprawdę niektórych tutaj z Was, Pracę online dla grupy na platformie Zoom. Myślę, że niebawem w ciągu 2 miesięcy ruszy taka grupa. To będą 2 weekendy, 2 soboty i 2 niedziele od 19 przez 3 godziny. Będzie to praca również właśnie nad odkrywaniem tego, co na warsztatach, tylko dostosowane do formy online. Na stronie też pojawią się nowe produkty, które tworzyłam z panią grafik od roku. Między innymi karty z pytaniami do wglądu w siebie, zeszyty, między innymi też do pisania. Jeżeli cokolwiek przemawia do Ciebie, że potrzebujesz czy chcesz, to zapraszam Ciebie serdecznie. Natomiast pamiętaj właśnie o tym, że zmiana zaczyna się od przyjrzenia przede wszystkim swoim strukturom wewnętrznym i ich funkcjom. Tam jest zmiana. Zaczęcie od końca, od samych afirmacji czy duchowości, bez ugruntowania, bez wewnętrznej pracy. Podziała może jakiś czas, ale to, co będzie nieucieleśnione, nie będzie trwałe. Dziękuję za uwagę, miłego dnia i do usłyszenia.